Jak podejrzeć dane z gestora G T w gestorze nexo, nexo PRO? Gestor nexo oraz nexo PRO pozwala na wgląd do działań i szans sprzedaży zapisanych w gestorze G T. Jeżeli przeszedłeś z linii G T na nexo, dzięki temu będziesz mógł lepiej planować działania będące kontynuacją procesów z poprzedniej aplikacji, gdyż dane z gestora G T będą zawsze pod ręką. Aby uzyskać wgląd do danych historycznych, przejdź do modułu Konfiguracja, dane archiwalne i z górnego menu wybierz opcję Dodaj. Określ nazwę dla wprowadzanej konfiguracji. Upewnij się, że w polu Rodzaj wybrana jest opcja Baza danych programu insert G T. Pole Konfiguracja zawiera przykładowe dane zapisane w formacie X M L, jakie wykorzystywane są do nawiązania połączenia z bazą danych systemu insert G T. Dane te musisz dostosować do własnej konfiguracji. W węźle S Q L Server podaj dane służące do połączenia z daną instancją M S S Q L. Kolejno określ sposób autentykacji i jeżeli połączenie odbywa się poprzez dane użytkownika, podaj jego login i hasło. Do węzła Database wprowadź nazwę bazy danych gestora G T. Sprawdź poprawność podanych danych, klikając Testuj konfigurację. Jeżeli jest poprawna, kliknij Zapisz. W tym momencie musisz ponownie uruchomić program. Po ponownym zalogowaniu w gestorze nexo, nexo PRO pojawią się dodatkowe widoki z nazwą Archiwum. Widoki te są domyślnie ukryte, więc należy je uwidocznić. W module działania dostępny jest widok Archiwum działania. W module Procesy ofertowe pojawi się do wyboru widok Archiwum szanse sprzedaży.